Siemanko, to Adamek. Dzisiaj Wam pokażę, co kupiłem na O L X za stówkę. Jak możecie już wywnioskować po tytule i miniaturce, jest to wzmacniacz, ale nie taki zwykły, no bo jest to niesprawny wzmacniacz. Jak coś, oszukany nie zostałem, bo w opisie było napisane, że jest niesprawny, dlatego też kosztował tylko stówkę. A dlaczego go kupiłem? No a dlatego, że chcę go naprawić. Myślę, że jest tego wart, nawet tą stówkę, bo zajrzałem sobie do środka. Zresztą dobra, zaraz wam pokażę, co on ma w środku, bo to na, na pewno może być ciekawe. Dobra, więc zapraszam na stolik. A więc tak się prezentuje wzmacniacz z bliska. Tutaj macie markę Sony, wiadomo, tutaj jest model. Można sobie zobaczyć. Generalnie usterka jest taka, że jak pierwszy raz go podłączyłem do prądu, to po naciśnięciu guzika włączania było słychać przekaźniki, ale na ekranie nic się nie działo. Więc jak tutaj widać, już mam gałki porozbierane. Nakrętek też tutaj nie ma na potencjometrach, bo próbowałem coś tam z nim robić. Miałem tam chwilę czasu, potem, potem sobie postał. Przeczyściłem wszystko, złożyłem na nowo, bo po pierwszym otwarciu widziałem, że tasiemki były powyciągane, podpinane wszystko było od front panelu. I tak postanowiłem, że rozłożę, złożę wszystko na nowo, na czysto i zobaczę, może to ruszy. Ale tak się nie stało, a stało się nawet coś jeszcze innego, bo teraz jak podłączam do prądu, to od razu przekaźniki klikają. Najpierw jest jeden klik od włączania zasilania, potem jakby jest drugi klik i wtedy już końcówka mocy się załącza i wszystko zaczyna się powoli nagrzewać, transformator i radiator od tranzystorów. Tak, tu są tranzystory, nie ma żadnych układów hybrydowych. No i taka to jest dziwna usterka, może jakiś napięć nie ma na ten front panel, nie wiem. To dopiero będę na dniach sprawdzał, próbował naprawić ten wzmacniacz. Dobra, ściągam tą klapę, pokażę wam, co jest w środku. A więc tak wygląda to w środku. Tutaj mamy transformator, nie wiem, jakiś taki bando. Nie wiem, czy to jest oryginalny transformator, tak szczerze. Aczkolwiek tutaj wygląda, jakby był. Tutaj te kable, wszystkie wtyczki pasują. Ilość tych kabli też pasuje. Nie wiem, może Sony taki zamontował po prostu. Tutaj od standby oczywiście zasilanie. Tutaj mały ten transformator jest. Tutaj są te wszystkie porty H D M I, te od Dolby. Tutaj jest ta chyba jednostka, ta logika cała, co steruje ekranem i w ogóle tymi guzikami na panelu. Tutaj są komponenty od radia. I dobra, tutaj ten <laughs> radiator ogromny jest. Zaraz pokażę wam, ile tam jest tranzystorów w środku. No robi wrażenie. Tak wygląda końcówka mocy. Naprawdę jest tu masa tranzystorów. Zresztą wzmacniacz ma siedem kanałów, no to to jakoś musi być wzma-, wzmacniane. I bardzo chciałbym go naprawić, bo chętnie bym zobaczył, jak on brzmi. Nie jest to żaden wzmacniacz na hybrydach, więc to jest typowy wzmacniacz do kina domowego, ale może zagra fajnie, nie wiem. No się przekonam, jak naprawię. Więc jak już trochę opowiedziałem wam o tym wzmacniaczu, to może pokażę wam, jak to w praktyce wygląda ta jego ustarka. Tutaj zaraz wepnę zasilanie, a wy uważnie słuchajcie, co tu będzie się działo. Pierwszy klik.
I drugi klik, jak słyszeliście. I po tym drugim kliku tutaj już zaczyna się to wszystko powoli nagrzewać, ale to naprawdę dłuższa chwila mija, zanim to się ciepłe zrobi. A więc jak widzicie, usterka jest dosyć nietuzinkowa, więc może jak ktoś już miał doświadczenie z taką usterką w takim wzmacniaczu, nie obraziłbym się, gdyby ta osoba napisała w komentarzu, co może mu dolegać, no bo zaoszczędzi mi to dużo czasu szukania, bo na pewno tutaj będzie trochę szukania tych sprawdzania napięć, a jak ktoś po prostu wie, no to może się podzielić i będzie fajnie. Z tego co wiem, wzmacniacz ma moc na tych frontowych głównych kanałach dwa razy osiemdziesiąt watów, więc jest to dosyć sporo. Dobra, na pewno nie będzie to ostatni filmik z tym wzmacniaczem. Następny filmik się pojawi, jak już coś wymyślę, jak już może go naprawię. Wtedy zobaczymy sobie jego możliwości, co potrafi, czy jest mocniejszy od jego starszego brata, czyli tutaj tej mojej perełeczki, bo jestem tego bardzo ciekaw. Dobra, więc to na tyle w tym filmie. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, no i trzymajcie się i cześć.